Dzieła Ryszarda Winiarskiego często analizowane są i eksponowane w kontekście malarstwa abstrakcyjnego bądź też nurtu zwanego konstruktywizmem. Ma to swoje uzasadnienie, ale tak naprawdę kluczem do zrozumienia tej sztuki jest jego edukacja, historia jego edukacji. Winiarski rozpoczął swoje studia od, nie od Akademii Sztuk Pięknych, tylko od Politechniki Warszawskiej, od Wydziału Mechaniki Precyzyjnej. I to było jakby pierwszą jego fascynacją, czyli fascynacja naukami ścisłymi. Dopiero później poszedł na studia. Tam spotyka Mieczysława Porębskiego, znanego krytyka i historyka sztuki, który był zafascynowany takim dialogiem między nauką i sztuką, szukaniem języka plastycznego do wyrażania pewnych aspektów nauki. To, co było fascynacją samego Winiarskiego, to była matematyka, a tak naprawdę rachunek prawdopodobieństwa i gry losowe. I przypadek, który tymi grami jakby zawiaduje. Dla niego sztuka tak naprawdę to była gra. Więc jeśli gramy, to trzeba i ten proces gry, jeśli już gramy, to trzeba wymyślić jakieś zasady tej gry. Więc rozpoczyna się od tego, od ustalania na przykład, ilu będzie graczy. Później, yy, jeśli jeden gracz, dwóch graczy, później przedmiot, który będzie służył jakby do grania. Czyli może to być na przykład moneta, orzeł reszka, bądź też mogą być kostki do gry. Później, i to jest to, co tutaj widzimy, trzeba było zapisać wyniki tych gier. Więc ustalić, w jaki sposób będzie to zapisywane. Dla Winiarskiego to był kwadrat podzielony na mniejsze kwadraty do tego stopnia, że ten ostatni kwadrat miał bok, każdy z boków jednocentymetrowy. Wynik gry był zapisywany pokrywaniem jakąś odpowiednim kolorem, jakąś farbą wyników tej, tej gry, która się działa. Bo tak naprawdę proces twórczy to była gra. Natomiast to tylko była wizualizacja tego, co się działo. Sztuką była gra, a nie dzieło sztuki, które było wynikiem jakby tej gry. Winiarski cały czas myślał o tym, że ważne jest to, żeby to jak najbardziej zobiektywizować. To znaczy, żeby jego osobowość w żaden sposób nie była widziana w tym wszystkim i żeby nie myślano, że to on to wymyślił. Tak naprawdę to się działo samo przez tą grę.
Żeby jeszcze bardziej to, że tak powiem, odpersonifikować, wymyślił performance, który polegał na tym, że zaprosił ludzi do tej gry. On, na wzór może spektaklu teatralnego, on był jakby autorem, reżyserem i, i, i scenarzystą, czyli on wy, wyznaczał zasady tej gry, natomiast ludzie, czyli powiedzmy aktorzy, idąc dalej w tej terminologii teatralnej, decydowali o tym, jakie będą wyniki. Już nie, nawet nie on o tym decydował. A w tym wszystkim oczywiście rządził przypadek. Sztuka Winiarskiego tak naprawdę najbardziej przypomina sztukę konceptualną. Tam, gdzie ważny jest artysta, jego idea, jego pomysł, a dzieło sztuki może w ogóle nie istnieć. Ci najbardziej radykalni konceptualiści nawet mówili, że istnieć nie powinno. Nawet nie tyle dzieło sztuki, ile zapis nawet tego pomysłu. Czyli właściwie wyrażali je głosem, ale unikali tego, żeby na przykład to było zapisane na kartce papieru, bo to kiedyś mogło być później uznane za dzieło sztuki. Na szczęście Winiarski nie był taki radykalny. Dla niego ten zapis gry był ważny, dlatego teraz możemy te dzieła sztuki oglądać. Natomiast co jest paradoksem w sztuce Winiarskiego? On ciągle dążył do tego, żeby to było, żeby nie było widać jego osobowości w tym. A tak naprawdę wytworzył tak bardzo hermetyczny i tak bardzo swój język i tak był mu wierny, że chodząc po galerii Ryszarda Winiarskiego po tych dziełach sztuki od razu rozpoznajemy.